Pierwszych walk w Muaythai to możliwość pokazania się początkującym zawodnikom. W tym turnieju mogli wystartować ci, którzy na ringu nie stoczyli jeszcze trzech walk. W sumie wystartowało ponad stu dwudziestu sportowców z kilkunastu polskich klubów, a także goście z Białorusi.
Jest to też taki bardzo ważny tutaj yy, impuls tych zawodów, ponieważ mamy takie bardzo ważne hasło Muaythai przeciw narkotykom. Czyli pokazujemy tym młodym ludziom i tym dzieciakom, że warto wejść na salę, potrenować, poćwiczyć, zrobić coś dla siebie, a nie szukać jakiejś takiej złej drogi.
Sędziowanie ostatnimi czasy, jeżeli chodzi o amatorskie Muaythai, zmieniło się, bo nie ma gradacji ciosów, czyli każdy cios zadany z maksymalną siłą, który no, robi wrażenie na przeciwniku, jest punktowany. Do czego już coraz bardziej zawodnicy, którzy mają dobre przygotowanie bokserskie, też są premiowani. Aczkolwiek no, jest, ciosów jest dosyć, możliwości zadawania ciosów jest dosyć dużo, bo są i kolana, i łokcie. Teraz widzimy takich zawodników, którzy dopiero stawiają pierwsze kroki, więc walki są trochę chaotyczne. A, aczkolwiek no, ci zawodnicy dopiero zdobywają doświadczenie.
Przede wszystkim chodzi nam o to, żeby tym młodym ludziom pokazywać, że jest fajna droga na tej sali, że poprzez ten pot, to może wygląda groźnie, ale tak naprawdę nie uczymy przemocy, tylko walki z samym sobą. Ci ludzie wychodzą, a po walce podają sobie ręce, przytulają to się do siebie, dziękują, dziękują trenerom. No jest to taka świetna atmosfera, naprawdę to uczy samodyscypliny i wytrwałości.
Organizatorem turnieju pierwszych walk w Muaythai była Szkoła Sztuk Walki Warrior z Łodzi. Zawody zostały przeprowadzone w hali Uniwersytetu Medycznego.